To był kolejny piękny dzień na wyspie Sodor. Wszystkie lokomotywy cieszyły się z ich pracy. Oprócz jednej. Kuba był niezadowolony. To nie fair, mówił. Przez to, że Diesel miał swój głupi wypadek, ja muszę robić jego pracę. Nie przesadzaj, Kubo, powiedział Edek. Twoja praca nie jest aż taka ciężka. A skąd ty miałbyś to wiedzieć? Ty tylko jeździsz w kółko po swojej małej linii z twoimi małymi wagonikami. Nie wiesz, co to znaczy ciężka praca. Edek chciał udowodnić, że praca, w- że jego praca była bardzo ważna. I trochę się denerwował marudzeniem Kuby. Skoro mówisz, że moja praca jest taka łatwa, to co ty powiesz na to, abyśmy zamienili się pracami jutro na jeden dzień? Hmm, zgoda. Z- wtedy zobaczymy, czyja praca jest cięższa. Maszyniści Kuby i Edka zgodzili się. Ale następnego ranka Kuba obudził się z niedobrą wiadomością. Kubo! Kubo! Wstawaj! O, co się dzieje? Spóźnisz się do pracy. Ale przecież mój pierwszy pociąg jest dopiero o dziewiątej. Tak, ale pamiętasz, że zamieniłeś się z Edkiem na pracę? Musisz przetoczyć wagony dla pierwszych pociągów. O, niech sobie trochę zaczekają. Kubo, inne lokomotywy nie mogą cze- czekać tylko z tego powodu, że chce ci się spać. Eee, dobrze, już jadę. Kuba zabrał się w końcu za przetaczanie wagonów i nie był z tego zadowolony. Co to, co to za czerwony potwór? Dajcie nam normalną lokomotywę! Hej, Kubo, masz przygotowane sznurówki? Cicho bądźcie! Kuba akurat so- skończył przetaczać wagony dla ostatniego pociągu, kiedy podjechał Edek. Witaj, Kubo, powiedział. Czy dalej myślisz, że twoja praca jest taka ciężka?
Tak, bo tak jest. Ale pamiętaj, że podczas pierwszego pociągu pasażerskiego będziesz musiał za- zabrać kilka wagonów ze złomem ze stacji Maron. Powodzenia w wjeżdżaniu z nimi pod wzgórze Gabrysia. I Kuba odjechał. Już wkrótce Edek podczepił się do pociągu pasażerskiego i wyruszył. I Kuba miał rację. Na stacji Maron stało kilka wagonów ze złomem. Edek się zmartwił. Wagony wyglądały na naprawdę ciężkie. I miał rację. Wagony zostały podłączone do tyłu pociągu Edka. Edek ledwo co dawał sobie radę. Jak Kuba sobie z tym radzi? Sapnął. Już wkrótce Edek dojechał do wzgórza Gabrysia. Dam radę, dam radę, sapał. Ale pomimo jego starań Edek stanął w miejscu. Już wkrótce maszynista Edka poszedł po pomoc. Po dłuższym czasie Kuba przyjechał na pomoc. Witaj, Edku. Czy moja praca dalej jest taka łatwa? Zapytał Kuba. Edek nie odpowiedział. Był za bardzo zawstydzony. Dobrze. Wciągnijmy ten pociąg na górę. Dobrze, Edku, teraz ciągnij. O, tak, to działa. Z wielkim hukiem i trudem pociąg zaczął wjeżdżać do góry. Tak, dajemy radę, dajemy radę.
Już po chwili ostatni wagon pociągu wjechał na górę. Pip, pip, dziękuję, powiedział Edek, zjeżdżając z wzgórza Gabrysia z, wraz z swoim pociągiem. Hm, mówiłem, że moja praca jest cięższa, powiedział Kuba, jadąc i z powrotem do zajezdni. Ale Kuba bardzo się mylił. Później Kuba ciągnął pasażerów na linii Edka. Kuba był przyzwyczajony do obijania wagonów ekspresowych, ale nie wiedział, że, że wagonom na linii Edka to się nie podoba. I pasażerom też. Kuba jechał coraz szybciej i szybciej, przez to co obijał wagoniki coraz mocniej i mocniej. Pasażerowie podskakiwali w, w nich jak ziemniaki na patelni. W końcu Kuba się zatrzymał. Co się stało? Zapytał się Kuba swojego maszynisty. Ktoś pociągnął linkę bezpieczeństwa, powiedział jego maszynista. Zaraz pójdę do pasażerów i spytam się, co się stało. Gdy maszynista i konduktor otworzyli drzwi wagonu, wyszła z nich bardzo rozwścieczona starsza pani.
O, jaka to jest okropna kolej!
Mówiła.
Wagony tak się stukają, że mój kapelusz wpadł gdzieś za fotel i nie mogę do tej pory go znaleźć.
Proszę pani, zaczął maszynista, jesteśmy pewni, że możemy ustalić coś w stylu rekompensaty lub...
Och, niemożliwe!
Przerwała starsza kobieta.
Ze mną mo- lepiej nie denerwujcie. Jestem po wielu studiach. Jestem stałym klientem tutaj. Nie chcielibyście mnie stracić.
Maszynista i konduktor popatrzyli na siebie. Wiedzieli, że to nie będzie łatwe. Po wielu próbach rozmów i uspokojenia nic nie zadziałało.
Gdzie się podziewa lokomotywa, która normalnie jeździ na tej linii? I co to za czerwony potwór?
Powiedziała, pokazując na Kubę. Kubie było bardzo wstyd. Dobrze wiedział, że mówiła o nim. W końcu maszynista i konduktor poddali się. Musimy zadzwonić po Edka, powiedział maszynista.
Już wkrótce Kuba został odstawiony na bocznicę i Edek przyjechał, żeby odebrać pociąg. Witaj, Kubo, powiedział. Ach, ale proste zadanie. Ciągnąć pasażerów. Prawda, Kubo? Kuba nie odpowiedział. Ach, ale dobrze. Pociągnijmy ten pociąg. Do zobaczenia później, Kubo, rzekł Edek, wyruszając z pociągiem. Wieczorem Edek i Kuba rozmawiali o ich wydarzeniach tego dnia. I ona później powiedziała, nie będziecie chcieli stracić taką klientkę jak ja. Ha, ha, ha. Och, to zabawna historia, Kubo. Wiesz co, Edku? Myliłem się, mówiąc, że twoja praca jest taka łatwa. Trudno się dogadać z tymi pasażerami. Wiesz co, Kubo? Ja też nie miałem racji. Ciągnięcie tego długiego pociągu to bardzo ciężka praca. Nie rozumiem, jak ty sobie z tym radzisz. Ach, potrzebne było bardzo dużo, dużo treningu. Co ty na to, Edku? Zgoda? Zgoda. I para przyjaciół szczęśliwie poszła spać.